Warto byłoby przemyśleć tutaj dobrze oświetlenie sztuczne w tym pomieszczeniu. Z racji tego, że jest ono małe, będzie dobrze zagospodarowane, te wszystkie produkty w środku powinny być dobrze oświetlone. Bardzo często przy takich rozwiązaniach, kiedy ta spiżarka bywa otwarta i wtedy powinna mieć cały czas światło załączone, są rozwiązania wspomagające taki klasyczny włącznik oświetleniowy. Możemy tutaj zainstalować czujkę ruchu albo rozwiązanie inne, tak zwany kontrakton, który nam załącza oświetlenie w tym pomieszczeniu bezpośrednio po otwarciu drzwi. Warto czasem pomyśleć o dodatkowych gniazdach roboczych na wysokości podobnej jak gniazda nablatowe, czyli około 105-110 cm ponad gotową szlichtą w budynku, które pozwolą nam na podłączenie urządzeń drobnego sprzętu AGD, który chcemy mieć na stałe podłączone. Być może toster, być może łatwy do podłączenia blender, tego typu urządzenia, jakiś opiekacz do kanapek. Tutaj mamy bardzo ładną, dużą powierzchnię blatu i od razu inwestor przewidział dwa gniazda, pewnie będą one co najmniej podwójne, żeby dobrze obsłużyć tą strefę na urządzenia, które będziemy podłączać tutaj do prądu. Zapewne na skrajach warto jest przewidzieć miejsce na czajnik czy na ekspres do kawy, jeżeli on się pojawi, bo to będą takie urządzenia, które powinny być gdzieś na brzegu zainstalowane. Musimy pamiętać, planując wysokości gniazdek, że do tej powierzchni, którą mamy teraz, podłogi, dojdą nam jeszcze warstwy wykończeniowe posadzki. W tym konkretnym budynku będzie to 20 cm do poziomu wykończonej szlichty. Musimy to uwzględniać przy planowaniu wysokości urządzeń. Same gniazdka nablatowe bardzo często robi się na wysokości około 120 cm ponad gotową szlichtą. Ja uważam, że trochę wygodniejszą wysokością jest około 105 cm ponad posadzką. Wtedy te urządzenia, które będą podłączane pod gniazdka, będą nam ładnie zasłaniały je. Nie będą na widoku kable. Strefa płyty i piekarnika w tej kuchni jest rozwiązana w bardzo ciekawy sposób, bo będą te urządzenia podłączone w półwyspie kuchennym. W związku z czym przy takiej sytuacji musimy od razu pomyśleć o instalacji, która nam wyjdzie z posadzki. Na tym etapie, tak jak Państwo widzicie, to jest bardzo łatwe. Wystarczy kable zainstalować, podłączyć w peszlach odpowiednio dłuższe, żeby dało się podłączyć urządzenia do nich.
I mamy sprawę gotową. W momencie, kiedy byśmy chcieli dodawać tę instalację później, po wykonanych wylewkach, będzie to dosyć bolesne, bo trzeba będzie kuć wylewkę. Tutaj mamy bardzo fajnie pomyślany rozkład urządzeń, tych podstawowych w kuchni, które spełniają nam tą zasadę tak zwanego trójkąta, jak najbardziej równego, czyli płyta z piekarnikiem w niemalże równych odcinkach w stosunku do lodówki i do zlewozmywaka. To jest bardzo wygodne i zapewni ciekawe, wygodne funkcjonowanie w tym pomieszczeniu. Sam okap kuchenny tutaj jest przewidziany jako wyspowy. O tym też musimy pamiętać. Jeżeli chcemy okap wyspowy, musimy mieć zasilanie tego okapu w suficie. Każde bruzdowanie potem tego sufitu zostawi nam ślady na tynku, niestety. Bardzo ważną sprawą w kuchni jest rozważne zaprojektowanie oświetlenia w tym pomieszczeniu. I tutaj musimy po pierwsze zadbać o wygodne, jasne i dobrze doświetlające oświetlenie ogólne pomieszczenia, więc na pewno powinno się pojawić jakieś oświetlenie sufitowe, rozpraszające, a oprócz tego powinno się również pojawić oświetlenie blatów, ponieważ przy tylko takim jednym oświetleniu, stając przodem do blatu, zacienialibyśmy sobie powierzchnię roboczą. Rozwiązujemy to na kilka sposobów. Możemy zaplanować oświetlenie sufitowe bezpośrednio nad blatami albo w zabudowie takiej klasycznej gipsokartonowej, albo na przykład w szafkach wiszących nad blatem. Jeżeli się te szafki pojawiają, to na pewno najwygodniejszym oświetleniem jest oświetlenie podszafkowe.